Ile mam wierszy w danych? Czy mam braki? Czy wszystkie dane są prawidłowe? Czy wyszukaj pionowo nie zwraca czasem jakichś błędów? Te i inne pytania często pojawiają się w pracy z danymi, a w Power Query mamy gotowy mechanizm do sprawdzania jakości naszych danych, zanim wylądują w Excelu. Wczytujemy po raz pierwszy w życiu dane, o których za dużo nie wiemy. W naszym przypadku będą to faktury z pliku Excel. Zaznaczamy arkusz i klikamy przekształć dane. Automatycznie w Power Query nadają nam się nagłówki i pojawiają się też kolorki nad samymi kolumnami, ale jeśli to jest Twój pierwszy kontakt z tą tabelą, warto jeszcze przejść na kartę widok i włączyć sobie na stałe nawet w swoim interfejsie rozkład kolumny. Rozkład kolumny powie Ci na bazie pierwszego tysiąca wierszy, co znajduje się w tej kolumnie. Najłatwiej wytłumaczyć to na bazie kolumny rodzaj transportu, w której znajdują się trzy różne wartości, trzy odrębne wartości, jak za chwilę będziemy się dowiadywać. Gdybym chciał się dowiedzieć, jakie to są, zawsze mogę to sprawdzić też na autofiltrze i są to lotniczy ekspresowy, standardowy i lądowy. Natomiast Power Query od razu zlicza, ile wierszy pasuje do poszczególnych etykietek i wyświetla taki wykres popularności, częstości ich występowania, natomiast bez żadnych dodatkowych etykietek. Z tym wykresem powiązany jest na karcie widok dodatkowy element, profil kolumny, który proponuje włączać na życzenie, jak chcesz sprawdzić, co dokładnie dzieje się w konkretnej kolumnie. I w naszym przypadku możemy zobaczyć, że lotniczy standardowy jest tym zdecydowanie najpopularniejszym i ma aż siedemset siedemdziesiąt wierszy. Ale nie jest to do końca prawda, dlatego że mechanizm sprawdzania jakości danych, generowania y, tych wykresów y, nazywanych tutaj rozkładu y, i tego profilu bazuje domyślnie na tysiącu pierwszych wierszy. I to jest bardzo ważne ograniczenie, które trzeba przełamać, klikając na dole ekranu profilowanie kolumn w oparciu o cały zestaw danych. W tym momencie na całej tabeli od góry do dołu przeprowadzimy sobie sprawdzenie i możemy zobaczyć w tym momencie, że rodzaj transportu, ten najpopularniejszy, lotniczy, standardowy, ma siedemdziesiąt cztery procent ze wszystkich wierszy. Przy okazji zmiany tego profilowania na cały zestaw danych okazało się, że nie wszędzie wyświetlają się już w tym momencie zielone kolory informujące, że z tą kolumną jest wszystko w porządku. I tak kolumna rabat procentowy straciła zupełnie ten nasz wykres, mimo że dla pierwszego tysiąca wszystko było w porządku. Teraz Power Query informuje nas, że gdzieś niżej udało się znaleźć jakieś komórki, które nie pasują do typu danych, który mamy w kolumnie. Kolumna rabat procentowy ma typ danych liczba dziesiętna i najwidoczniej gdzieś tam niżej są jakieś problemy, są jakieś błędy i bezpośrednio z tego paska statusowego możemy albo usunąć cały wiersz z tabeli, dość brutalna metoda, ale czasami akurat potrzebna, usuń błędy. Możemy też znaleźć z tego miejsca skróty do pozostałych kluczowych operacji związanych z błędami. Na przykład możemy sobie zachować błędy, żeby przeanalizować, z czego te błędy wynikają. W naszym przypadku pierwszy błąd wynikał po prostu z błędu w Excelu w samej komórce i został ten błąd odziedziczony przez Power Query, a w drugim przypadku mamy informację, że jest brak rabatu i w związku z tym możemy teraz na przykład poprawić te nasze dane źródłowe albo poprawić te błędy już w samym Excelu, co już nieraz w lekcjach pokazywałem. Wycofam ten krok, żeby teraz pokazać, jak wygląda ta kolumna z profilem w momencie, kiedy pracujemy sobie na liczbach. Kiedy tych liczb jest szczególnie dużo, profil kolumny układa je też od najpopularniejszej, ale w pionie na wykresie kolumnowym. Nie jest to jednak taki typowy rozkład, gdzie możemy zobaczyć wartości od najniższej do najwyższej wartości, a typowy ranking, gdzie najwyższa wartość jest zawsze na samym początku. Niemniej w statystykach kolumny możemy zobaczyć elementy czy podsumowania y, liczby, które y, są podobne do tych, które w Excelu wyświetlają się na takim dolnym pasku stanu. To znaczy możemy znaleźć najniższą wartość, najwyższą wartość, średnią, odchylenie standardowe, oddzielnie widzimy zera, oddzielnie widzimy też puste komórki i ewentualnie jakiś błąd, że nie jest liczba liczbą, not a number, taki charakterystyczny dla samego Power Query. W momencie, kiedy mamy kolumnę z liczbową i z niewielką liczbą wartości, możemy bardzo łatwo się zorientować na przykład, jakie stawki zostały tutaj w tym przypadku zastosowane. W nagłówku tego naszego rozkładu kolumny znaleźć można też in-, taką informację jak odrębne i unikatowe, którą postaram się wytłumaczyć wraz z liczbą, na przykład na kolumnie kod pocztowy. Gdybyśmy mieli spojrzeć na te nasze dane z takiej najszerszej perspektywy, to pierwsze pytanie, na które szukamy odpowiedzi, to ile mamy wierszy. W momencie, kiedy profilowanie kolumn mamy już ustawione w oparciu o cały zestaw danych, ta pierwsza liczba dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia sześć mówi nam, ile masz wierszy w tej tabeli na kolumnie kod pocztowy. Natomiast jest tutaj kolejny poziom, za pomocą którego opisywana jest szczegółowość danych w tej kolumnie, która nazywa się odrębne. Gdybym miał to jakoś zinterpretować teraz, to mamy dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia sześć wierszy takich fakturowych A różnych kodów pocztowych, do których poszła dostawa, mamy tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć. tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć to jest liczba, którą byśmy uzyskali, zliczając wszystkie wystąpienia właśnie na autofiltrze, tak jakbyśmy trochę właśnie usunęli duplikaty i zostawili sobie tylko odrębne, różne wartości, które mamy. Ale tutaj jest jeszcze jeden poziom, który daje mi teraz wynik sto osiemdziesiąt dziewięć. W Power Query on jest określony jako unikatowe, co oznacza, że taki wiersz jest dokładnie jeden raz i nie ma żadnych duplikatów w tej tabeli. W naszym przypadku mógłbym powiedzieć, że do stu osiemdziesięciu dziewięciu kodów pocztowych pojechaliśmy tylko raz. A zatem mamy sto osiemdziesiąt dziewięć kodów, które pojawiają się tylko raz. Natomiast tych dwóch liczb na pewno ze sobą nie dodajemy, żeby uzyskać e, liczbę wierszy. E, w związku z tym dalej czytamy sobie, że e, oprócz tych stu osiemdziesięciu dziewięciu mamy coś koło tysiąca czterystu, które są wielokrotnie powtarzające się w naszej tabeli i tu ile mają duplikatów można oczywiście odczytać z tego naszego wykresu rozkładu kolumny. No i wreszcie te unikatowe plus te, które się powtarzają z wieloma wierszami, łącznie dają nam wynik na poziomie dziewięć tysięcy czterystu dwudziestu sześciu wierszy. To się bardzo przydaje, dlatego że wystarczy zerknąć na konkretną kolumnę i od razu widzimy, czy to jest kolumna, która posiada w środku zduplikowane wartości, czy też wszystkie wartości są różne. Jeśli wszystkie wartości są różne, wykres rozkładu jest płaski, a wartości odrębne są takie same jak unikatowe. W przypadku mojej tabeli jest to kolumna numer linii. Natomiast w przypadku e, chociażby kolumny numer faktury okazuje się, że właśnie na niecałe dziesięć tysięcy wierszy mamy sześć i pół tysiąca różnych numerów faktur, co oznacza, że numerek faktury się tutaj powtarza, bo sama faktura może składać się z kilku linijek. Zerknijmy sobie teraz na e, przykładową kolumnę o nazwie województwo. Województw w Polsce mamy szesnaście, natomiast na moim wykresie pojawia się informacja, że mam osiemnaście, z czego jeden z tych wpisów pojawia się tylko i wyłącznie jeden raz. A szary pasek statusowy informuje mnie, że mam na pewno wśród tych osiemnastu jakieś puste wartości i jest ich siedemnaście wierszy. Jak włączę sobie dla tej kolumny profil kolumny, to pustych tutaj na wykresie rozkładu nie zobaczymy, natomiast możemy zobaczyć, że te puste tutaj się pojawiają właśnie w statystykach kolumn i odpowiadają właśnie za ten szary pasek statusowy.
Więc te puste docelowo przydałoby się w samych danych źródłowych uzupełnić, bo najwidoczniej mamy w danych dziury. Ale pojawia się też tutaj dodatkowa etykietka śląskie, która ma bardzo mało wystąpień. Gdyby ten słupek był ciut większy, od razu z tego miejsca można albo usunąć takie dane, albo można zamienić tę konkretną wartość. Natomiast tego śląskiego zapisanego najwidoczniej z jakąś literówką nie mogę w tym momencie złapać, więc skopiuję sobie te dane i wkleję do notatnika, żeby sprawdzić, co to jest za tekst. Okazuje się, że za słowem śląskie ktoś postawił spację, którą w notatniku teraz e, mogę sobie zaznaczyć, a to oznacza, że jak stanę na kolumnie województwo, mogę chociażby szybko zamienić wartości, znajdując śląskie ze spacją i zamieniając na śląskie pisane z małej litery bez spacji na kolumnie województwo. W tym momencie mój diagram rozkładu się przeliczy i okaże się, że nie mamy już literówek w nazwach województw, a każdy, kto z takimi nazwami jak zachodniopomorskie, warmińsko-mazurskie, kujawsko-pomorskie walczył, wie, że tego typu literówek i różnych sposobów zapisu można znaleźć tam sporo, więc ten mechanizm rzeczywiście bardzo fajnie się sprawdzi. I ostatni przykład, jak można wykorzystać w praktyce to sprawdzanie poprawności. Można na przykład sprawdzić, czy wszystkie dane w tej kolumnie mają dokładnie taką samą długość, jeśli to jest wymagane. Przykładowo kod pocztowy powinien być sześcioznakowy. Czy zdarzają się w mojej tabeli takie wiersze, które nie spełniają tego założenia? Trzy kropeczki, grupuj według i zamiast wartości, czyli liczby wystąpień, mogę zgrupować to sobie według długości tekstu. Okazuje się, że większość kodów jest rzeczywiście sześcioznakowa, a ja mam kody pięcioznakowe i po kliknięciu prawym równa się mogę je szybko w tej tabeli sobie znaleźć. Znasz już rozkład i profil kolumny w Power Query. Czy jest jednak jakiś sposób, żeby podobne rzeczy obserwować i monitorować na bieżąco tuż po kliknięciu odśwież w naszym zapytaniu z poziomu Excela? Dowiesz się w następnej lekcji, a aby jej nie przegapić, zasubskrybuj mój kanał.